I work in uh, Altfuste, it's a private co- uh, company which uh, is working for the promotion of the uh, development of rural areas.
Reprezentuję Alto Fuste w Portugalii, prywatną firmę konsultingową, która zajmuje się promocją przedsiębiorczości jako mechanizmem rozwoju obszarów wiejskich.
The social economy should be the part of the economy that is uh, concerned with the,
Ekonomia społeczna powinna być częścią ekonomii, która skoncentrowana jest na rozwoju społecznym.
the social development.
Dzięki temu stworzy się możliwość udziału w rynku wszystkim jego aktorom, a nie tylko sektorowi publicznemu czy prywatnemu.
And that way, I believe that all the participants uh, should have an important role on that, not only the, the public sector, also the private. Well, social economy in Portugal uh, perhaps has a different meaning than here, and that's why we are here, in fact, because we could assist before for some big uh, discussions about the definition of social economy, and there is not only one definition.
W Portugalii ekonomia społeczna jest nieco inaczej definiowana niż ta w Polsce i to jest jeden z powodów, dla których jesteśmy na konferencji w Gdańsku. Uczestnicząc w sporach i rozmowach na temat definicji ekonomii społecznej, uświadomiliśmy sobie po raz kolejny, że nie istnieje jedna definicja ekonomii społecznej, jednakże wszystkie wygłoszone kwestie utwierdziły nas w przekonaniu, iż wszystkim w gruncie rzeczy chodzi o to samo.
And this share of ideas might be important for all of us to reach to some conclusions. Uh, in Portugal, social economy perhaps is not uh, reached uh, a level of development as in this part of Europe.
Ekonomia społeczna w Portugalii prawdopodobnie nie osiągnęła takiego stopnia rozwoju jak w tej części Europy.
We don't have a social tradition as deep as, as here, perhaps.
Nie mamy tradycji o tak mocnym nastawieniu socjalnym jak wy. Dlatego jesteśmy tutaj bardziej, by się czegoś od was nauczyć, niż by przekazać wam naszą wiedzę.
Uh, and that's why, once again, we are here to learn more than to teach.
We had the chance to work for five or six years in an Equal project, which uh, aims to help new entrepreneurs to, to start up their own businesses.
Nasza firma Alto Fuste od pięciu, a może sześciu lat miała między innymi dzięki projektowi Equal szansę pomagać nowym przedsiębiorcom z obszarów wiejskich, którzy chcieli założyć swoją własną firmę.
To, ch- to share new methodologies, to share uh, ideas, because uh, that way uh, we can use uh, proven uh, ideas instead of uh, spend all time testing new things.
Konferencja w Gdańsku daje niezwykłą okazję do zaprezentowania takich doświadczeń, wiedzy, pozwala na transfer rezultatów oraz poznanie nowych rozwiązań z dziedziny ekonomii społecznej.
Glocal project is a, a big project. It, it has been running for five or six years from now. And uh, The, the, the real aim of it is to help people to start up their own business. Of course, there are lots of different activities.
My od sześciu lat realizujemy projekt Glocal.
Uh, we ourselves were responsible for an activity that uh, was more connected to agriculture, organic farming, helping new people to, to, to work all together as a, a, a network.
Jego głównym zadaniem jest przygotowanie ludzi w taki sposób, aby mogli założyć swoją własną firmę. Oczywiście dzieje się to przez bardzo wiele działań na różnych polach gospodarki. My, jako Altofuste, byliśmy odpowiedzialni za działania związane z rolnictwem czy żywnością ekologiczną.
We used, we can say so, uh, established company, well-known company, and that one would help young people to work with them all together, to use their own experience, and that way it would be easier uh, to start up the new businesses.
Pomagaliśmy ludziom wykonującym podobną działalność stworzyć sieć, tak by mogli pracować razem. Bardzo często znane firmy, już dobrze osadzone w lokalnych warunkach produkcji, traktowaliśmy jako przewodników dla nowo powstałych firm, jako pomocników we wspólnej pracy. Prosiliśmy, by podzielili się swoimi doświadczeniami z tymi, którzy dopiero zaczynają pracę, bądź tymi, którzy dopiero myślą o założeniu własnej firmy.
That was our um, main uh, activity in the project. Of course, we helped all, all the, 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 the other uh, companies working with us in their own activities, but we were responsible for this kind of one.
Tak, aby było im łatwiej, by nie musieli przecierać szlaku po raz kolejny.